Wielu mieszkańców ma niesamowite pasje, wielu mieszkańców dzięki pandemii w ogóle poświęciło się swojej pasji i zaangażowaniu i między innymi odkryliśmy tutaj też osobę, która jest osobą publiczną, osobę, która jest jednocześnie prezesem Uniwersytetu Trzeciego Wieku, że jego pasją są między innymi kraszanki. W związku z powyższym, w związku z tym, że zbliżają się święta Wielkiej Nocy, może warto byłoby przypomnieć tą piękną tradycję i tutaj serdecznie zapraszamy na spotkanie z panem Bronisławem Kawą, prezesem Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w siedzibie Uniwersytetu Trzeciego Wieku, z którego słuchaczy wygoniła pandemia. W związku z tym taki rekwizyt też mamy, ale że jestem sam, w związku z tym, żeby lepiej było słychać, ja będę go używał. Mamy dzisiaj mówić o kraszankach, czyli o jajach inaczej. Za dziesięć dni zaczyna się Wielkanoc i na całym świecie ten symbol jest związany z jakimś odrodzeniem się życia, które symbolizuje jajko. W związku z tym, że ja tymi kraszankami zainteresowałem się już jako bardzo dorosły mężczyzna, także nie byłem szkolony, uczony, jest to działalność spontaniczna. Obok mnie jest mnóstwo kraszanek i jajek kamiennych, jajek dekorowanych w sposób, w sposób tradycyjny inny. I to są rzeczy z różnych stron świata. Są jajka południowoamerykańskie, włoskie, afrykańskie, z wytwórni porcelany Królowej Duńskiej. Są jajka z Azji, są jajka robione różnymi technikami, za pomocą wiertarek, za pomocą różnych technik dziewiarskich i, i są różnego rodzaju oklejania, a ja zajmuję się tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie kraszanką. Kraszanka to jest taki mój sposób na koncentrację w okresie Wielkiego Postu. Po prostu pojawiło się to w moim życiu w momencie, kiedy miałem najtrudniej w pracy, najwięcej czasu ta praca pochłaniała i trzeba było w jakiś sposób oderwać się od tego codziennego krzątania, tej, tych wszystkich problemów. W związku z tym no, zabrałem się jeszcze bez podbudowy żadnej teoretycznej za kraszanki takim własnym sposobem gdzie można było wyczytać te rzeczy, bo przecież to było dawno temu przed internetem. I w związku z tym proces do dzisiaj kontynuuję, kultywuję ten sam, tradycyjny, to znaczy nie stosuję żadnych farb sztucznych, akrylowych czy innych. Podstawowa sprawa to buraki, obierki cebuli, yy, herbata, fosy od kawy, yy, trawa yy, czy bazie, kora dębu, w zależności od tego, którego roku i, i jak to się w danym momencie, jaką mam koncepcję. Na przygotowanie kraszanek trzeba mieć trochę czasu, w związku z tym jest czas na wyciszenie się. Pierwsza rzecz, zrobienie wydmuszek. No wiadomo, że w okresie tym zimowym te skorupki nie są najmocniejsze, w związku z tym no delikatna sprawa. Początkowo robiłem to tylko z wydmuszek, a teraz stosuję nieco inną technikę. Początek taki sam. Robimy wydmuszkę, wkładamy do pojemnika ze wszystkimi rzeczami, o których mówiłem wcześniej, gotujemy po godzinie parę dni z rzędu, zostawiamy na około czterech, nawet pięciu dni, żeby ta barwa się miała czas przyjąć na tej skorupce. Po czym oczyszczamy, wydmuchujemy płyn i zabieramy się za gipsowanie. No wiadomo, że w gipsie, tutaj w jajku nie ma czegoś, co chłonie wilgoć, w związku z tym, żeby było łatwiej, do, do jajka wprowadzamy odrobinę kartoników i te kartoniki pozwalają nam potem na szybsze zaschnięcie gipsu. Potem kartoniki odcinamy. No więc upłynęło już kilka dni, zanim się, zanim możemy przystąpić do działania. Dla mnie inspiracją y, są przede wszystkim kwiaty, zwierzęta. Robię rocznie kilka tysięcy zdjęć i głównie takich maleńkich rzeczy, maleńkich kwiatków, roślinek, zwierzątek, których na ogół nie dostrzegamy. To mnie inspiruje i chociaż również są rzeczy, które wynikają z samego procesu barwienia. Same się pojawiają pewne wzory i wcale nie planuję i nagle się pojawia jakiś tam ślad, plamka i tworzę, tworzę zajączka.
Teraz, jak to każdy rocznik, staram się na przynajmniej jednym jajeczku zrobić, wpisać datę. Jak robimy teraz resztę? Mam taki oto sposób. Biorę ołóweczek, pomoc niezbędna, gumeczka. Jak już sobie narysujemy i zaakceptujemy ten rysuneczek, no to zaczyna się proces, proces dekoracji. I teraz jest rzecz taka, że to jest moment, kiedy w domku puszczamy sobie piękną muzyczkę, skupiamy się na tym, co tutaj działamy i nie da się w tym momencie patrzeć gdzieś tam. Telewizję mamy wyłączoną, szumy wokół siebie związane z tym zalewem informacji również i możemy się skoncentrować na takim powolutku tworzeniu rysuneczku. Wiem, że można włączyć sobie YouTube'a i tam plastycy albo ludzie, którzy zarabiają na kraszankach, robią przecudne cuda. Ja jestem po prostu amatorem, w którego życiu pojawiła się kraszanka po to, żeby oderwać się w okresie świątecznym od natłoku zdarzeń, obowiązków i problemów. Tutaj mamy czas na pomyślenie na ten temat, co jest w życiu najistotniejsze, co było w roku minionym, ewentualnie jak się odnieść do rzeczywistości, czy do problemów, które się pojawiają w życiu każdego z nas. Proces taki powtarzam już od trzydziestu trzech lat. Chyba że zdarzyło się parę razy, że byliśmy w podróży w okresie Wielkiej Nocy i wtedy, wiadomo, tych wszystkich przyrządów i tego wszystkiego, całego procesu barwienia nie da się wykonać. I teraz, jak popatrzycie, to na razie zrobiliśmy listki do tych, do tego oto kwiatka. Więc tutaj mamy wiosenne kwiatki.
Tutaj mamy jakąś pszczółkę. No i jeżeli uznamy, że dana rzecz jest skończona, to ją odkładamy, chociaż nie do końca, bo może w danym momencie się pojawić i możemy w dalszym ciągu coś tam do tego elementu wprowadzić. No i jeżeli mamy takie jajeczko zabarwione, to tutaj widać, że pojawiają się różnego rodzaju plamki, które powstały w wyniku tego, że przywarł do tego gips. I teraz, chcąc to wykorzystać, to możemy sobie zacząć od tego, stworzyć tu środek kwiatka, tutaj zacząć listeczki i już zaczyna się proces. I teraz możemy zacząć proces drapania. Oczywiście, że to nie jest tak, że jednym, jedną linią tworzymy cały, całą historię. Ja w, jako młody człowiek bawiłem się grafiką. W związku z tym dla mnie istotna jest ta kreska, żeby ona była wyraźna, a żeby taką wyraźną kreskę osiągnąć, to każdą linię no, trzeba kilka razy pociągnąć. W związku z tym, jeżeli weźmiemy, że proces, jeżeli mamy skończony proces barwienia, gipsowania i tak dalej, no to teraz na takie jajeczko, żeby ono było tak w pełni skończone, no to musimy poświęcić ładnych kilka godzin. W tym momencie jesteśmy oderwani od świata, jesteśmy skupieni i możemy w ten sposób przeżyć ten okres rekolekcji, tego przygotowania się do kolejnych świąt Wielkiej Nocy. Różnie to wygląda w różnych kulturach, ale przecież przed wiekami już, czy to Egipcjanie, czy to Anglicy, czy to narody Afryki i Ameryki Południowej budowały budowle, które pomagały im określić, kiedy nadchodzi wiosna, ten przełom, ten Powód do radości, że to życie budzi się na nowo i będzie dawać radość i wszystko dookoła zmieni się w coś pięknego. Także powolutku sobie tworzymy i tak elemencik po elemenciku. Tylko trzeba pamiętać, że tutaj nie mamy gwarancji, że wszystko się uda, ponieważ ta nasza skorupka jest rzeczą kruchą. W związku z tym zdarzają się rzeczy, że w ostatnim momencie, w ostatnim elemencie nagle coś się uszkodzi i trzeba ten element podarować sobie i zacząć pracę na nowym jajeczku. Także różnie. Najwięcej zrobiłem dziesięć takich kraszaneczek jednego roku, a bywają lata, że trzy, cztery i tak dalej. Z tymi kraszankami moimi mamy różne takie wspomnienia, ponieważ one są prezentem dla przyjaciół, dla rodziny i najbardziej pamiętna historia to taka, że w czasie wizyty u córki poznaliśmy starszego pana, który kiedyś pracował w lotnictwie, który zwiedził cały świat. No i, i też dostał w prezencie ode mnie, w pięknym pudełku dekorowanym przez żonę, takie przeze mnie wykonane jajeczko. Na drugi dzień zostaliśmy zaproszeni do niego do domu i pan, pan pokazał swoją kolekcję jajek i z tej kolekcji tutaj jest jedno kamienne jajko z Ameryki Południowej, takie brązowe. Się okazało, że pan kolekcjonuje jajka i ma takie olbrzymie wiaderko, którego zwieńczeniem było jajko, moja kraszanka wykonana i podarowano temu panu. Po paru dniach, jako że ten pan był osobą samotną, spotkała nas niespodzianka jeszcze dużo większa, ponieważ pan podarował nam pamiątkę po swoich dziadkach, ponieważ doszedł do wniosku, że on żyje w takim środowisku, że ta pamiątka może nie zostać uszanowana I otrzymałem piękny prezent w postaci kubków z grawerunkiem upamiętniającym dziadków tego pana. To jest pamiątka i pan powiedział, że jeżeli człowiek ma pokorę i się potrafi zachwycać takimi rzeczami i przeżywać, to uszanuje i poszuka następnej osoby, która, która to uczyni i przekaże innym. Wśród, wśród tych tutaj dekorowanych jajek są jajka koleżanki Małgosi, koleżanki Majki, jednej Basi, drugiej Basi. To są nie kraszanki, o. Więc to, co nie jest kraszanką, to autorami tego dzieła są inne osoby. Natomiast to, co jest zrobione tą techniką drapania, to są moje rzeczy i mam nadzieję, że jeszcze przez parę lat będę mógł to robić, ponieważ no niestety z wiekiem coraz trudniej te delikatne rzeczy utrzymać i palce troszeczkę sztywnieją, ale, ale jest to wielka przyjemność i moja żona przepięknie dekoruje stoły, czy to na Boże Narodzenie, czy na Wielkanoc. I wtedy to są elementy, które są jak gdyby ozdobą tego naszego wielkanocnego stołu, czy koszyka ze święconką. I cieszą rzeczy, które dają wspomnienia, bo to z każdym jajkiem, z każdym rokiem, z każdymi okolicznościami coś się wiąże i nasi przyjaciele też mogą zobaczyć, dlatego że co roku z tych moich kraszanek tworzę, tworzę karteczki świąteczne. Dopiero w erze internetu, kiedy się przesyła te rzeczy pocztą elektroniczną, dociera to do rodziny na całym świecie.
No i tak, proszę Państwa, zachęcam do tego, żeby zwłaszcza w okresie pandemii przeżyć sobie ten okres i wykorzystać go właśnie na takie przygotowanie, przygotowanie sobie świątecznego stołu. To jeszcze wymaga wiele czasu i dopracowania szczegółów. No i na takim jajeczku tutaj widzicie parę minut działania, ale jeszcze tutaj trzeba poprawić mnóstwo rzeczy i dodać szczegółów. Jak widać na tych jajeczkach wzory, wzory są różne, ale nie, nie kopiuję wzorów. To są rzeczy moje, oryginalne. Oczywiście kraszankami zainteresowałem się dopiero jak sam zacząłem je tworzyć. Zobaczyłem je w muzeach i w każdym regionalnym praktycznie muzeum w Polsce te rzeczy można spotkać. Bywaliśmy z żoną również na podsumowaniu konkursów na jajka wielkanocne w różnych technikach wykonywane, z różnych jajek i na całym świecie, a w Polsce, na wschodzie. Każdy region ma swój kwiatek i inspiracją często są wzory z haftu ludowego. Dla mnie inspiracją, jak widzicie, jest przyroda, nad którą się zachwycam, którą fotografuję, podziwiam i bez której żyć nie umiem. Z moimi kraszankami związana jest jeszcze taka oto anegdotka, i której dowodem rzeczowym jest to oto jajeczko. Jak widać, jest tutaj sobie kogucik. Jest taka graficzka spontanicznie wymyślona przeze mnie i no takie dosyć tutaj mało wyraźne wykończenie od dołu. I proszę Państwa, pojechaliśmy z żoną do Poznania robić zakupy i w jednej z sieci dużych handlowych wchodzimy, a tam gazetka reklamowa i na każdej stronie moje jajka.
Jako element kampanii reklamowej wielkanocnej mogę podejrzewać tylko i wyłącznie, że raz jeden wysłałem pocztą elektroniczną karteczkę zrobioną z moich kraszanek do przyjaciela. I na sto procent jestem pewien, że on nie udostępnił tych zdjęć. Zresztą tam były, tam były znacznie mniejsze. Natomiast no, miałem włamanie na, swo- na swoją pocztę, gdzie, na mój komputer, gdzie ukradziono zdjęcia. Jak widać, ja robię zdjęcia co roku tych swoich rzeczy i pojawiły się potem, no nie da się takich rzeczy dokładnie wydrapać przez kogoś i jeszcze zostawić ślad ołówka. I tak to było wtedy. Więc to był pierwszy mój kontakt z hakerstwem.